Nie! Nie możesz iść. Zawadzałabyś. Nie biorę ze sobą całego towaru, a w sypialni jest kasa, dlatego musisz zostać. I przestań smędzić, o wiele cię nie proszę. Nikt nie przyjdzie. Nie będę ryzykował. Forsa to wszystko, co mamy. Co się boisz? To mieszkanie jest jak forteca. I przestań traktować mnie jak zdebilałego tyraka z rzeźni, co to pokornie słucha, jak mu ta pomywaczka, co z nią śpi, gada co rano nad uchem, zanim nieszczęśnik wyjdzie do roboty. Ze mną ci to tak łatwo nie przyjdzie. Zapamiętaj to sobie na zawsze. Twoja obecność zmienia sytuację. Przy tobie może być problem z pozbyciem się towaru. I co wtedy? Sama powiedz, nie wiesz. Tego szmalu nie wystarczy na długo. Nie mogę blefować. Muszę mieć. To jedyne, co tych ludzi interesuje. Kolor pieniędzy. Gadać możesz do woli, ale jak nie masz na poparcie waluty, nikt nie bierze cię poważnie. Choćbyś nie wiem, jakbyś wcześniej obgadał. Takie są reguły. W szufladzie masz jakieś resztki towaru. Tylko nie przesadź. Pamiętaj, musisz być przytomna. Kupię jakieś żarcie, coś dobrego. Weź zapakowanie walizek, jak mnie nie będzie. Dwóch chłopaczków stoi po drugiej stronie ulicy. Nic nie robią, stoją, nie znam ich. Dzieciaki. Nie mają nic do roboty, to się pałętają. Nie ma się czym przejmować. Zwykłe dzieciaki. Zadzwonię, okej? Bez nerwów. Pamiętaj, co ci powiedziałem. Spakuj walizki. Jesteś jedyną osobą, której mogę zaufać. Pamiętaj.